O, przyznaję, że jeszcze kilka dni temu nie wiedziałam nic o stwardnieniu bocznym zanikowym, ani o fundacji, która zajmuje się pomocy chorym. Teraz ta akcja umożliwia mi dokonanie wpłaty. Przyznaję, że z powodu prokuratorskiej nieufności poprosiłam kolegę w Nowym Targu, gdzie mieści się polski oddział fundacji, aby dokonał pewnych sprawdzeń dotyczących rzetelności działania oddziału polskiego. Jeśli chodzi o samą akcję, to gorąco ją popieram. Życzę wszystkim chorym, aby wygrali walkę z chorobą i żeby mieli wokół siebie życzliwych ludzi, no i oczywiście środki pochodzące z akcji na leczenie, na sprzęt, na pomoc, na porady. Wszystkiego dobrego.
Kto będzie nominowany?
Ja wskazuję dwóch panów, którzy uważam często biorą chętnie udział w akcjach charytatywnych, a są to dwaj samorządowcy, którym kubeł zimnej wody w okresie wyborczym się przyda. Tak więc proszę, aby wziął udział w tej akcji pan Marian Martenka i pan Rafał Zdzierel.
Brawo.
No dobra, to teraz niepowtarzalna okazja moich kolegów do roboty.
No. A to tak wszystko. Proszę, tak. O, ale może najpierw jeden, potem drugi.
Czesiu.
Nie, że naraz, bo nam zawalicie panią Marię się.
No, zaczynamy. Ja pierwszy mogę być, prokurator?
Dobrze, proszę panie Czesławie, do dzieła. O!
O, o,
<laughs> Trudno, tak? Wow!
o kurczę. No i teraz?
Teraz to już jestem zmokłą kurą.
O ludzie, ale jaka mis pod koszulką.